Siema, się widzę, jest z tej strony Kacperikson i dzisiaj sam. Dzisiaj zagramy w Mina na moim świecie i wybierzemy się gdzieś tam, w tamtą stronę, z koniem. A no właśnie, aha, bo przecież szkieletowy to chyba... No właśnie, szkieletowy nie potrzebuje siodła, więc jedziemy, nie? Tylko se tarczę zdejmie, bo ona będzie ino zasłaniała. I jedziemy, widzę, no. Nie będę przedłużał, to jest moja wioska. Dość ciekawa pewnie, tu jest mob spawner. I przeprowadzimy konia. Yy, jakieś siadało. Oj, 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 uderzyłem własnego konia. A ja najlepsze jest to, że ja nawet nie wiem, jak to się leczy. Dobra. Gdzie jest mój kostek? Bo on się tak nazywa. Kostek. Kostek. Przełożymy se to tu. I chodź. Płyniemy. Czemu ty pływasz pod wodą, ty? Aha, bo to koń szkieletowy. Ale konie szkieletowe nie wiem, czy tak potrafią. Napiszcie mi, widzowie. Ja muszę tutaj pilnować, dlatego jest taka kamera. Jesteśmy już prawie. Bo jak się spuści, będzie źle. Dobra, konie. Znaczy koniu. Jesteśmy na miejscu. Kurczę. Tridentem muszę na ciebie. Jedziemy znowu, widzowie. Powoli się też robi noc. No widzę, że tu nic nie chce ze mną współpracować. Znaczy jak widzicie, że ja tu jeszcze byłem w ogóle. Na tym świecie tam. Znaczy po tej stronie. Ale nie tak daleko, no to jest połowicznie odwiedzone. Połowicznie odwiedzone zakątki świata. I ja tu muszę się kimnąć, bo no bo się robi noc, nie? A nie chcę, żeby mojego konia zabili. W ogóle jest Szymek obok, ale nie wiem, czy kogoś to interesuje, Szymek może się przywitać.
No, witam.
Widzę, no dawno w Mina nie grałem, więc jeżeli skille bitewne chodzić, to nie wiem, czy będą dobre. Ja mam tylko ostrość dwa na tym mieczu. Ale już tak dawno nie grałem na tym świecie, że nie pamiętam, czy... Ja dwa diamentowe miecze miałem, ale nie wiem, czy to jest mój zapasowy. Albo jednemu dałem Q X Ernestowi, widzowie. Tak. Jednego diamentowego miecza dałem Q X-owi. Ernestowi. Bo był na wykończeniu. I mu dlatego dałem. A on nie miał za bardzo diamentów. Znaczy on miał chyba tam zbroję. Ale tak to za bardzo nie. Szymek też grał na tym świecie, tak?
No.
Idziemy cały czas do przodu. Tutaj są jakieś resztki po nas. Tu jest wioska obrabowana. Jak coś. Ale my idziemy tu. Tu są bagna. No ale my pójdziemy offroadem, nie? Bo offroad jest najlepszy, widzę. Szymek wyszedł i już z nami nie ma go. Ale idziemy dalej. I tak szczerze, no... Zobaczymy, czy coś znajdziemy, no bo na bagnach to można chatkę wiedźmy znaleźć, ale... Chatka wiedźmy zawsze była dla mnie bez sensu, bo lód tam był taki... Taki se, czy tutaj będzie woda? Jak tak, to bardzo źle. Będzie woda. To znaczy, że będziemy musieli się przemieszczać jakoś wodą. Czy da się upchać konia w to? Szczerze to nie wiem. Właś. Widzę, da się. Ha, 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 no i jak ja teraz siannę. Aby to zejść, żeby go nie uderzyć. Hm. Nie wydostanę go. Widzowie. Ty, woda się zbagowała. Wszystko się zbagowało. No co zrobić, żeby go nie uderzyć? A walimy w to, żeby cię wydostać. Pójdziesz na linię. Ja cię poprowadzę. Płyniesz za mną. Tam mały kąt widzenia. Ale ja będzie to.
Ten kąt <laughs> musimy patrzeć, widzę, pod takim kątem. Widać, że on za nami płynie. Duży ten ocean. No i nie ma żadnego lądu. Ale za chwilę się widzę, jakiś ląd znajdzie, no. No niestety muszę płynąć pod takim kątem, no bo inaczej nie widział, czy on jest za mną, czy nie jest za mną. I płyniemy cały czas do przodu, a tu bez lądu jakiegokolwiek. Może jakiś statek, chociaż ja ostatnio jak obrałem statek, to z nim zginąłem. Więc taki peszek, można tak powiedzieć. No i cichutko jest, widzowie, na razie cały czas. Żadnych lądów nie widać na horyzoncie. A noc może za chwilę nadejść. Rekin. <laughs> To jest delfin, zapomniałem. Powiedziałem przez niego za przypadek rekin, ale... Znaczy chciałem powiedzieć, nie, chyba powiedziałem nawet rekin. I na razie bez żadnego lądu cały czas, no ja nie wiem. Strasznie długi ten odcinek wody. Znaczy oceanu można to nazwać. <laughs> Bo wody bym tego nie nazwał. Cichutko na razie. Zobaczymy, czy coś się znajdzie. Za chwilę, no. Same wodorosty. Nic ciekawego jak na razie. Tu jest jakiś większy ląd, ale to chyba jest tylko taka rafa kolorowa. Tu jest jakiś słup. No nie jest słup, to jest wodorost kolejny. Długi ten odcinek, <laughs> naprawdę nie wiem. Już z tysiąc kratek na tym oceanie przepłynęliśmy. Czy ja... Kostek! Czy ja straciłem mojego konia? Nie. Koniu. Gdzieś ty jest? Tu jest lina. Ale koń... Straciliśmy konia, widzowie. Chyba. Tam są te debile. To jest chyba tu mam płynąć, nie? Tak, chyba tu. Albo tu. Hehehe. No i się zgubiliśmy. Chyba, nie? Tak zapierniczaliśmy wtedy, a teraz to to nie wiem.
Nie zapierniczamy. Tak średnio bym powiedział. Najwyżej się widzę i zginie. Keep Inventory jest włączony. Płyniemy. Mi się wydaje, że my wracamy w to samo miejsce. Może to nie był zbytnio dobry pomysł zabierania konia na wyprawy. Czy jest jakaś wyspa? Ale czy ona nas interesuje? Szukamy jakiejś... Gdzie będzie ciekawy ląd, nie? Czy lód, chciałbym powiedzieć. No bo jak będzie ciekawy lód. Ciekawe itemy, nie? A ten odcinek przecież nie może być cały. Zdany jak płyniemy przez wodę. Przez ocean. Spokojny. O nie, tam jest świątynia. Wiecie co, zawsze jak spotkałem świątynię w Minecrafcie, to myślałem, że coś jest w nim nadzwyczajnego, nie? Że tak, tak bardzo ten... są strzeżone i tak, tak dużo mobów wybijać. Tak naprawdę dostaje się za to gąbkę i dla mnie to jest jedna z najbardziej bezsensownych struktur w całej tej grze. I płyniemy dalej w poszukiwaniu jakichkolwiek rzeczy. No straciłem konia szkieleta. No, to jest dość duża strata. A my dalej nie znaleźliśmy żadnego lądu. Tam był. Tu jest jakiś znowu ląd, ale jak to jest jakaś wysepka. No i tu jest jakiś koniec naszego lądu. Znaczy, znaczy wody, a nie lądu. Oceanu, widzowie. Ja bym tam weszedł. Mimo wszystko ja bym tam weszedł. Może coś tu będzie. Może nie. Może coś będzie, może coś nie. Myślałem, że się noc robi. Zniszczymy to siekierą. Bo żwawe i idziemy, nie? Bez konia już. No bo straciliśmy go przez jakąś moją głupią. Co tu robią dżunglowe te? Szczerze nie wiem. Wchodzimy do jakiegoś ciemnego lasu, gdzie będą chyba te czarne drzewa, tak. Hmm. Wejdziemy na drzewo, siekiera mi się zepsuła. Ze fajnie. Łopanie, ale tu góry są. Hmm, hmm, hmm. No ciekawie.
Hmm, hmm, hmm. No cisza i spokój, oj. Wiem, że to będzie jakiś ląd. Ale nie ma, znaczy nie ląd, znaczy woda, no cały czas mylę. Tak jak powiedziałem, najwyżej się zginie. Gdzie pan Paweł? Idziemy. Się roiło od mobów, za chwilę będzie się. Wybacz, grzybie, że cię niszczę, ale... Ha, ha, ha. Wiecie co, ja tu nawet dostanę na tych drzewach. I se... I się kimnę, nie? Bo... Zapomniałem, że się na drzewach nie da stawiać tego. Widzowie, łóżka. Znaczy na liściach. Bardziej się nie da stawiać łóżka. No i na razie nudna ta przygoda. Ja wiem. Pewnie napisałem w tytule, że będzie coś to epickiego. Ale na razie się nie z tą epickością. Może jak wyjdziemy za tą górę, to może gdzieś dojdziemy. Albo do kolejnego odcinku oceanu. Możliwe, że tak będzie. Tu jest sawanna. Ja nie wiem, co to. Jakieś połączenie jest światów. Czy jak. O kurde. No co jest? Lol. Wypadł mi. Nie wiem. Ja widzę, że nie mam umiejętności w parkurze. Udowadniam to w tym momencie. Nie potrafię potrafić postawić jednego klocka dirta, żeby tu wleźć. Tu jest ten dirt taki dziwny.
Jest piętnasta minuta odcinka. A my tu nic nie mamy. Możecie słyszeć w tle Szymka, ale on... Tu jest wioska. No jednak coś znaleźliśmy, czyli moje narzekanie nie było tak nietrafne. Ja posprzątam sobie te <laughs> siano, no bo siano jest dość equipment. Dość fajne, nie? Bloków siana ile będzie na razie? trzynaście, widzowie. Ale my tu nie ma lutu. Ubiłbym golema, ale nie wiem, czy mi się chce. Szukamy kowala. Znaczy kowala, a nie kołala. Fajna wioska dość. Ale nie widzę kowala. Słaby ten lód może tu być. A wydaje się dość duża ta wioska. Oj. Dobra. Mamy tutaj ziomeczka, nie przeszkadzaj mi. I chyba nie ma tu nic. Kilka bloków siana. No, było ich więcej, ale nie chce mi się z ich zbierać, nie? Tu są owce, ale ja nie tego szukam. No, szukamy przecież kowala, który by dał nam spoko itemy, ale widzę, że go nie ma, więc idziemy dalej. Daleko jesteśmy już dość od chaty, ale co mi z tego? Fajnie by było znaleźć pustynię, bo na pustyni się dropią najlepsze, najciekawsze rzeczy, nie? Zrobimy dwa odcinki, no. Można tak powiedzieć, no bo już drugi epizod po prostu zrobimy, nie? Że zrobimy drugi epizod pewnie, bo tu na razie na sawannie nie ma chyba nic ciekawego, jeśli dobrze pamiętam. Chyba że coś dodali. Ale wątpię, no. Wiecie, jaki jest Mojang. Oj, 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 ta jaskinia to tu była dość zabójcza. Ale no, więc na razie skończmy w tym miejscu. I trzymajcie się do następnego epizodu. Elo.